Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Mocny Fundament. Cieszę się, że dzisiaj wspólnie możemy studiować Słowo Boże. Moi kochani, chciałbym, abyśmy dzisiaj zajęli się takim dosyć nietypowym, niezwykłym tematem związanym właśnie ze Słowem Bożym, konkretnie z pierwszym listem do Koryntian, który ukazuje dwa rodzaje niewolnictwa. Przeczytajmy sobie ten fragment. Jest to 7 rozdział pierwszego listu do Koryntian i tam wersety od 20 do 23. Niech każdy pozostanie w tym stanie, w jakim został powołany. Zostałeś powołany, będąc niewolnikiem? Nie trap się tym. Ale jeżeli możesz stać się wolnym, raczej korzystaj z tego. Kto bowiem jako niewolnik został powołany w Panu, ten jest wyzwoleńcem Pana. Podobnie kto jako wolny został powołany, jest niewolnikiem Chrystusa. Drogoście kupieni, nie stawajcie się niewolnikami ludzi. <laughs> Wow, niesamowite. Moi kochani, więc tutaj jest ukazana różnica pomiędzy byciem niewolnikiem człowieka, a pomiędzy byciem niewolnikiem Chrystusa, niewolnikiem Boga. Samo słowo niewolnik ma trochę takie negatywne konotacje, dlatego że niewolnik to jest rzecz mówiąca, można powiedzieć, tak? To jest śmieć, to jest nikt. Tak jest postrzegany niewolnik, tam tak był postrzegany też wcześniej w starożytnym świecie. Rzadko kiedy zdarzało się, że panowie zaprzyjaźniali się z niewolnikami czy z niewolnicami. Najczęściej były to narzędzia do pracy, można powiedzieć. Dostawali ochłapy, byli często bici, bardzo źle traktowani. Kupowano ich, sprzedawano, robiono z nimi co się chce, tak jakby byli po prostu jakąś martwą rzeczą, jakimś meblem, który można przestawić, wyrzucić. Dopiero chrześcijaństwo pomogło spojrzeć na tą kwestię troszeczkę inaczej i zaczęto niewolników traktować lepiej w momencie, w którym to chrześcijańscy panowie sprawowali władzę nad nimi, tak? Ale tutaj akurat słowo niewolnik ma jak najbardziej pozytywny wydźwięk. I tutaj sprawdzimy teraz, w jakim kontekście to zostało napisane. Cały 7 rozdział Pierwszego listu do Koryntian. Dotyczy małżeństwa, bezżeństwa, rozwodu, separacji. Takie wątki są tam poruszone. Dzisiaj nie będziemy się na tym skupiać, ale nakreślam kontekst. I apostoł Paweł tutaj daje różnego rodzaju rady. Do tego rozdziału będziemy jeszcze wracać w innym odcinku, poruszając zupełnie inne właśnie zagadnienie. Natomiast dzisiaj właśnie szczególnie tą myśl o tym niewolnictwie. Paweł tutaj mówi o tym, że każdy stosownie do stanu, w którym został powołany, powinien trwać przy Panu. I nie chodzi tutaj jedynie o stan małżeństwa czy bezżeństwa, ale też o kwestię tego, czy zostałeś powołany jako niewolnik, czy zostałeś powołany jako wolny. Co to oznacza tutaj? On tutaj mówi, jeżeli ktoś został powołany jako niewolnik, jest wyzwoleńcem Pana. Gdy masz możliwość skorzystać z wolności, korzystaj z niej, Paweł pisze. Więc każdy z nas, według tego, co Słowo Boże mówi, był niewolnikiem. Jezus powiedział, każdy, kto grzeszy, jest niewolnikiem grzechu. Wypowiedział się tak w Ewangelii Jana, tak jest tam zacytowane przez apostoła. Czy na przykład Piotr w jednym ze swoich listów napisał, komu bowiem ktoś ulega, komu czy czemu, tego niewolnikiem się staje. Więc jesteśmy niewolnikami nałogów, możemy być niewolnikami wyobrażeń swoich o sobie, możemy być niewolnikami opinii publicznej, możemy być niewolnikami współmałżonka, możemy być niewolnikami pracodawcy. I niewolnikiem nie pod względem bycia pracownikiem, tylko pod względem po prostu bycia traktowanym jak ktoś, kto jest gorszej kategorii, ktoś, kim można manipulować, można w jakiś sposób nim sterować. Nałogi właśnie, tak jak mówiłem, czy jakieś inne grzechy, które popełniamy, też mogą pełnić taką funkcję. Dlatego, że podlegamy im. To nie my mamy na nie wpływ, tylko one na nas. Pomimo tego, że człowiek, który ma jakikolwiek nałóg, twierdzi, że sprawuje nad nim zupełną kontrolę. Ale tak nie jest. Więc jeżeli ktoś został powołany jako niewolnik, jest wyzwoleńcem Chrystusa. Chrystus nas wyzwolił. Biblia mówi o tym, że jeżeli Syn nas wyswobodzi, wyzwoli, będziemy prawdziwie wolni.
A w jaki sposób Chrystus nas wyzwala, w jaki sposób nas wyzwolił? Umierając za nas na krzyżu. I każdy, kto przyjmuje zasługi Jego świętej, przelanej krwi, każdy, kto przyjmuje Jego ofiarę i Jego samego jako swojego Pana i Zbawiciela, został wyzwolony z mocy grzechu, spod panowania diabła i jest wyzwoleńcem, jest wolny. Nie musi już podlegać grzechowi. Ma możliwość wyboru, ma możliwość przeciwstawienia się woli szatana. Jest wyzwoleńcem Pana. Ale tutaj zaraz jest powiedziane, jeżeli ktoś został powołany jako wolny, jest niewolnikiem Chrystusa. Wbrew pozorom nie oznacza to jedynie tych, którzy na przykład wychowywali się w domach chrześcijańskich i w pewnym momencie właśnie nawrócili się, odczuli takie jakby powołanie od Boga i odpowiedzieli na nie i przyjęli Go jako swojego Zbawiciela i tak dalej. I stali się niewolnikami Chrystusa, czyli tymi, którzy powinni Mu być bezwzględnie posłuszni, całkowicie poddani. Oczywiście jak najbardziej też, dlatego że to jest takie jakby przeciwstawieństwo tutaj, tak? Ale warto jest rozważyć też i inną opcję. Po co nas Chrystus wyzwala? Żeby nas zniewolić. To brzmi jak paradoks, ale to jest w jak najbardziej pozytywnym sensie, w pozytywnym znaczeniu tego słowa. Chrystus wyzwala nas z grzechu, aby uczynić nas swoimi sługami, aby uczynić nas tymi, którzy będą chcieli poddać się Jego woli. On daje nam wolność, ale tak jak było w Starym Testamencie. Nadchodził czas, kiedy Pan dawał wolność niewolnikowi. Mówi, wysłużyłeś swoje, możesz odejść, ale ten niewolnik miał prawo, że jeżeli chciał zostać u swojego Pana, bo było mu tam dobrze, bo kochał swojego Pana, bo miał tam na przykład rodzinę i tak dalej, wtedy przychodził do Pana i mówi: mój Panie, ja chcę Ci dobrowolnie służyć do końca mojego życia, przyjmij mnie jako swojego niewolnika. I wtedy ten Pan musiał wziąć szydło, przekuć mu ucho na znak tego, że przyjmuje go jako niewolnika, który z własnej i nieprzymuszonej woli chciał zostać w jego domu i mu służyć.
I tutaj jest na podobnej zasadzie. Chrystus wyzwala nas. Mówi, daję ci wolność. Korzystaj z niej. I teraz możesz skorzystać z niej na dwa sposoby. Apostoł Paweł mówi, wy do wolności zostaliście powołani, bracia i siostry, można by było dodać. Tylko pod pozorem tej wolności nie pobłażajcie ciału. Wszystko mi wolno, ale nie wszystko jest pożyteczne. Wszystko mi wolno, ale nie wszystko buduje. Wszystko mi wolno, ale ja nie dam się niczym zniewolić. Więc możemy skorzystać z wolności w sposób bardzo niewłaściwy. Pobłażać ciału. Poddawać się pod różnego rodzaju pokusy, przyjemności, nieczyste myśli, niewłaściwe zachowania, postępowania. W taki sposób możemy żyć i tak możemy korzystać z wolności i mamy do tego absolutnie pełne prawo. Chrystus dał nam wolność. Ale możemy postąpić tak, jak wspomniany niewolnik z tej starotestamentowej historii. Zdając sobie sprawę z tego, jak wiele Bóg dla nas uczynił, możemy przyjść i powiedzieć: Panie, ja chcę Ci dobrowolnie służyć do końca mojego życia. Świetnie obrazuje to pewna historia. Nie wiem, czy jest prawdziwa, czy nie, ale niezależnie od tego, czy jest, czy nie, jest fantastycznym zobrazowaniem tego, co przed chwilą powiedziałem. Pewien bardzo bogaty lord postanowił kiedyś udać się na rynek. Nie wiedział dokładnie, czego szuka. Tak jak często bogaci ludzie spacerują sobie po mieście i pod wpływem impulsu coś tam sobie na przykład kupią, czy z kimś tam porozmawiają i tak dalej. W zależności tam od potrzeby, od kaprysu. No i wyszedł sobie na spacer właśnie. I w pewnym momencie zauważył handlarza niewolników, który zachwalał czarnoskórych niewolników różnych, kobiety z dziećmi, mężczyzn, całe rodziny i tak dalej. Reklamował, że można wziąć ich do pracy i tak dalej. I zwłaszcza jeden ciemnoskóry mężczyzna zwrócił uwagę tego lorda. Wysoki, umięśniony, taki naprawdę bardzo dobrze zbudowany. Widać było, że zdrowy, silny chłop.
I strasznie się rzucał. I jak tylko ktokolwiek podchodził, zachwycał się i chciał go kupić, to on mówił: wynocha stąd, nie będę pracował. Odczep się! I tam bluzgał w ogóle i krzyczał. I wszyscy potencjalni klienci, którzy chcieli go wziąć, rezygnowali, dlatego że mówili, że jest chamski, jest nieokrzesany. I ten właściciel niewolników, ten handlarz, po prostu strasznie się denerwował, bo tracił mnóstwo pieniędzy przez to i potencjalnych klientów. Bił go, próbował zmusić go do uległości, ale ten konsekwentnie mówił: nie będę pracował i koniec, jestem wolnym człowiekiem, nie zmusicie mnie do pracy, nie będę pracował. I w pewnym momencie ten lord podszedł i oczywiście ten handlarz: o, panie, o, jak dobrze, że podszedłeś tutaj, i zaczął reklamować go. Popatrz na jego zęby, na jego mięśnie, on będzie pracował przez wiele lat tutaj. On mówi: nie będę pracował. On starał się go ignorować, dalej go tam zachwala, stawał na głowie, na rzęsach prawie, żeby tylko ten lord go kupił. Ale ten człowiek już zdecydował. Mówi: słuchaj, ja go kupuję, ile za niego chcesz? A ten murzyn warknął i mówi: nie będę pracował, słyszysz? O, ten dalej go zignorował i zapłacił żądaną sumę handlarzowi. No, mówi: wejdź razem ze mną do powozu. On mówi: ale ja nie będę pracował! Ale możesz wejść, podwiozę cię, chodź. No i poszedł razem z nim, cały związany tymi sznurami i tak dalej. Wsiadł do tego powozu i wcisnął się w kąt, patrzał się tam w bok, tak żeby tylko nie nawiązywać kontaktu wzrokowego ze swoim nowym panem, nowym właścicielem. I w pewnym momencie poczuł, że ktoś go dotyka. Patrzy, a ten jego pan rozwiązuje jego więzy. Całe takie obolałe, tutaj siniaki, miał ślady po tych sznurach. I on taki zdziwiony patrzy na niego i mówi: ale ja nie będę pracował. A ten pan mówi: ale ja nie każę ci pracować. Jak to? Kupiłem cię po to, żeby dać ci wolność. I ten człowiek tak zamilkł, zaskoczony, nie wiedział, co powiedzieć. A potem patrzy za oknem, a tam piękna dolina była taka cudowna, jakaś tam rzeczka, jakieś pola po prostu, ptaszki, motylki, po prostu kwiatów pełnokolorowych, drzew. Mówi, jejku, się zachwycił, mówi, wow, jak tu jest pięknie, nie?
On mówi, to jest właśnie twój nowy dom. Mówi, tutaj będziesz mieszkał. A to będzie dom dla ciebie. I pokazał mu piękny budynek, taki mały, fajny, śliczny domek. On mówi, tutaj możesz mieszkać, jeżeli tylko zechcesz. Jeżeli nie, możesz wysiąść i możesz pójść gdzie chcesz. Jesteś wolnym człowiekiem. Mówię, ale dlaczego? Dlaczego pan to robi? On mówi, już ci wyjaśniłem. Kupiłem cię dlatego, żeby dać ci wolność. Jesteś wolnym człowiekiem. Nikt nie powinien zniewalać drugiego człowieka. To nie jest właściwe. A ty masz w swoim sercu wielkie pragnienie wolności i chciałem ci to umożliwić. Jesteś wolny. Możesz iść w każdej chwili. Ale pamiętaj, jeżeli tylko zechcesz, tu jest twój dom. I ten ciemnoskóry człowiek, który miał na imię John, padł przed nim na kolana w tej karecie i płacząc objął go za nogę i mówi: Panie mój, Panie mój, będę Ci do końca życia służył. Wiernie, za Twoją dobroć będę Ci do końca życia służył. Moi drodzy, czy to jest tylko fajna historia? Czy to jest tylko opowiastka? To powinna być rzeczywistość Twojego i mojego życia. Jak już wyjaśniliśmy sobie, każdy z nas jest lub był kiedyś niewolnikiem grzechu. A nasz Pan nas wyzwolił. Zapłacił najwyższą cenę za to, abyśmy mogli korzystać z wolności. I mamy do wyboru albo iść w swoją stronę, robić co nam się podoba, albo paść przed Nim na kolana w uwielbieniu i w wdzięczności i dziękować Mu za to, co dla nas uczynił i z oddaniem i miłością Mu służyć. Wybór należy do ciebie. Wolisz być niewolnikiem grzechu, czy sługą Chrystusa? Pomódlmy się. Panie Boże ukochany, który mieszkasz w niebie, chcemy Ci bardzo podziękować za to, że dzisiaj dałeś nam możliwość przestudiować ten temat. Panie, chcemy bardzo Ciebie prosić o to, abyśmy nie byli niewolnikami ludzi. Zgodnie z Twoim życzeniem przedstawionym w pierwszym liście do Koryntian.
Żebyśmy nie poddawali się pod jarzmo niewoli diabelskiej, żebyśmy, Panie, nie podlegali pod innych ludzi, czy pod swoje własne wyobrażenia i ograniczenia, ale żebyśmy, Panie, Ciebie słuchali, Tobie służyli, dla Ciebie żyli, bo Ty dałeś nam wszystko, co jest nam potrzebne, Panie, do życia i daleko więcej, bo dałeś nam siebie, dałeś nam zbawienie. Uchroniłeś nas od śmierci wiecznej. Dlatego daj, Panie, abyśmy tak jak John mogli paść przed Tobą na kolana i dziękując Ci zadeklarowali pełne oddanie i gotowość do służby. Panie, bardzo potrzebujemy Twojej miłości, Twojej łaski i uświadomienia nam tego, z jak wielkiego bagna zostaliśmy wyciągnięci, bo czasami chyba zapominamy o tym, Panie, jak wiele Tobie zawdzięczamy. Ty jednak jesteś Bogiem cierpliwym, pełnym łaski, pełnym miłosierdzia i cierpliwości, wyrozumiałości. Dziękujemy Ci, Panie, za to, że taki jesteś. Nie daj, Panie, abyśmy kierowali się instynktem w swoim życiu, swoimi pożądliwościami, ale abyśmy wybierali zgodnie z Twoim słowem, z Twoim duchem, bo tylko to tak naprawdę jest dla nas czymś dobrym. Niech Twój głos będzie tym, którego będziemy zawsze słuchać, a służba dla Ciebie niech będzie naszą największą radością i przyjemnością. Modlimy się o to w imieniu Pana Jezusa. Amen. Dziękuję Wam bardzo za odsłuchanie tego odcinka. Liczę na Wasze lajki, subskrypcje, komentarze. Zachęcam również do tego, abyście zapoznawali się z opisami pod odcinkiem, dlatego że nierzadko umieszczam tam różnego rodzaju materiały uzupełniające tematykę danego odcinka, jak również dane, których możecie użyć do tego, żeby wspierać moją działalność, mój kanał, jeżeli tylko macie takie życzenie. Na dzień dzisiejszy żegnam się z Wami, pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.